Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Z nami Artur Szpilka po porażce z Arkiem Wrzoskiem. Chyba najwięcej będzie się mówiło o przerwaniu e, tego pojedynku, dlatego chcielibyśmy, żebyś nam ty powiedział, jak to wyglądało z twojej perspektywy.
Nie, nie, przerwanie, prze, przerwanie jak najbardziej słuszne, no wiesz, nie pamiętam dlaczego, siemanko, nie, nie pamiętam dlaczego została przerwana, więc musiał mocno trafić, tak? Nie, no, no słuchajcie, no co mogę powiedzieć, no <laughs> chciałbym mówić coś pozytywnego, a tutaj wiesz, to była szybka akcja, nie? To nawet nie pamiętam, wiesz, no z, tak naprawdę wleciałem tym Superman Punchem.
No właśnie, Mamed Chalidow powiedział przed chwilą, zadaj mu to pytanie, co on wymyślił, co to jest za wariat?
Ja, ja sobie zawsze tam coś upieprzę i tak, i tak mam, nie? Ale, ale pomijając już ten fakt, no i chyba przestrzeliłem, nie? Bo go nie trafiłem, no i upadłem na ziemię z tego, co pamiętam, no i tyle pamiętam. <laughs> No i właśnie nie pamiętam, którym ciosem, ale pamiętam, że mnie odłączyło trochę, nie? W sensie dostałem gdzieś tu, w tył głowy, no bo to byłem na ziemi. No i co, no, gratulacje Arkowi, szkoda, no bo mówię, jakieś tak naprawdę przygotowania, oczekiwania, wszystko fajnie. Dzisiaj wygrał on, no i kurczę, no co, no. Wiesz, tak ciężko cokolwiek powiedzieć, bo, bo tak naprawdę za dużo walki nie było, nie?
Artura, czy to nie było tak, że ty miałeś zacząć inaczej ten pojedynek, żeby na przykład spróbować przenieść go do parteru, czy, czy, czy wiadomo, każdy pojedynek zaczyna się w stójce, ale, ale czy tak to sobie wyobrażałeś, czy nie?
Wiesz co, ja nie, ja nie miałem sobie, chciałem sobie wjechać tym Supermanem, miałem taką jedną z takich możliwości, albo podejść blisko, wwieźć, wjechać w ten półdystans, no ale to wiesz, odruchy bezwarunkowe na zasadzie instynkt, buch, dobra, wjeżdżam, jazda. Wiesz, odpalenie, no to słuchaj, ciężko cokolwiek powiedzieć, szkoda, bo, bo naprawdę przygotowania świetne, wszystko super, a tu jeden cios, no ale tak działa, no raz czasami ja tak wygrywam, czasami no przegrywam, no niestety, dzisiaj się nie udało. Arek o, trafił, aż w szoku byłem, bo nawet nie pamiętam czym trafił, wiesz, w sensie no ta, dostałem w tył tu gdzieś, bo czuję przy uchu, więc mówię, nie pamiętam i dopiero teraz widziałem na powtórkach, że jak leżałem w tym, tym to dostałem tam w tył głowy, no to no szkoda, no bo wiesz, tak naprawdę nie było walki, nie? To było pierwsze ten, więc, więc ciężko cokolwiek powiedzieć. Gratulacje Arkowi, no i tyle.
Powiem coś, co zauważyłem pod klatką. Robert Jocz, widząc ciebie z tyłu, zwracał uwagę na twoją łydkę, bo jedno z niskich kopnięć Arka doszło, nie?
Nie, w ogóle nie czułem, daję słowo, w ogóle żadnych kopnięć nie czułem. Mm, w sensie kopnął, ale to w ogóle nie, nie było tak, że czułem. Jakoś, kurczę, w ogóle nie, ja ci powiem tak szczerze, straciłem rachubę właśnie co zrobić, jak wejść, bo, bo no, ile to, nie wiem, to niedużo trwało, wiesz, jeden, ta, jedna, nie musisz przypominać, nie, no właśnie to jest, to jest, widzisz, to jest właśnie piękno sportu walki, gratulacje Arkowi, wygrał, no, no co, ja szkoda, bo naprawdę fajne przygotowania, wszystko było, no można powiedzieć idealnie, ale czasami tak jest, że właśnie zwycięzca, no widzisz, kurde, naprawdę oczekiwania miały duże.
Na razie w ogóle nie wygłupiam się z żadnym rewanżem, bo to nawet za wcześnie cokolwiek mówić, tym bardziej, że to nie trwało za długo. No, niech każdy idzie swoją drogą, zobaczymy, może kiedyś e, będzie możliwość. Dzisiaj Arek zrobił krok duży do przodu, już pomijając jak ta walka wyglądała, tylko po prostu psychicznie, mentalnie wygrał, gratulacje dla niego. Szkoda, bo tak naprawdę, naprawdę forma była świetna, wszystko było super, a tutaj tak naprawdę jedna jakaś nieuwaga tył głowy, no w sensie to jest dozwolone, wiesz, dostajesz i, i, i kończy się walka. I to jest tak w zasadzie przykre, bo naprawdę widzisz, ja się nie czuję jakoś, ale czułem bombkę, tylko mówię, ja się nie czuję jakoś, wiesz, ani zmęczony, ani gdzieś rozbity, coś, no całe szczęście, zdrowie jest po walce, no ale
A zdajesz sobie sprawę, że ty tam próbowałeś e, chwycić Piotra Jarosza w tej, w tej akcji, czyli faktycznie musiał cię mocno naruszyć.
nie no, trafił mnie, trafił mnie, no przecież to nie jest, że to słuchaj, no ale to jest, wiesz, małe rękawice, każdy kto trafi, stary, to wiesz, to jest, wiesz, ja nie pamiętam, żebym coś Piotr, Piotrowi zrobił, <laughs> ale pamiętam, że, bo on mi powiedział, że stop, ja mówię, że nie, i to, ale to nie, że chciałem go uderzyć, to na pewno, bo pamiętam, to już sklinczowałem, że ja mówię czemu, a on mówi, no to, no ale wiesz, to się kręciło w głowie.
Nie, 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 sklinczowałeś tam.
Gratulacje, Arek, no, brawo.
Artur, Artur wspominał o Mamedzie Chalidowie, ale ja też widziałem tutaj Jurasa Jurkowskiego, który w pełen emocji cały czas powtarzał, co, dlaczego on to zrobił, dlaczego on to zrobił, no musiał, no musiał. Chyba taki jesteś i tego już po prostu nie zmienisz.
Kurczę, wiecie to dzisiaj po walce mogę, wiesz, zawsze lepiej opowiadać cokolwiek, mówić w takich fajnych, <laughs> jak się wygrywa. Dzisiaj Arek wygrał, gratulacje, już nie, nie ciągnijmy tego tematu. No, nawet ciężko cokolwiek mówić o walce, bo jej nie było, wiesz, to był tak naprawdę każdy z nas mógł, on by się wywrócił, dostałby w tył głowy i tak samo jest po walce. Ale tu dzisiaj on był lepszy, gratulacje dla niego i tyle. Myślę, że nie ma się co rozwijać, panowie.
Artur, ja muszę zapytać, bo jak pojawiała się prezentacja i ciebie nie było jeszcze przy zgaszonych światłach, nie było ciebie, ja widziałem już Arka, to się przestraszyłem, że coś się wydarzyło. Chciałem zapytać, skąd ten pomysł takiego, a nie innego przygotowania wyjścia, bo też pomyślałem bez żadnej złośliwości, że ci, którzy na przykład y, lubią robić memy, to dajesz im gotowy content, gdyby coś się stało.
Nie, to wszystko Kasper H T A, to on jest, że tak powiem, on sobie wymyśla, a mi, ja, mi się bardzo podobało. Mówię, ty fajna sprawa, nie chcę tylko, żeby było coś diabelskiego, żadnych takich rzeczy, tylko takie ożywienie z lodu, fajne, no wiesz, tak powołany, no akurat nie wyszło.
Artur, no pojedynek też nie wyszedł, ale powiem ci, no właśnie, ale powiem ci coś innego.
No właśnie o tym mówię, akurat nie wyszło.
Ja, wydaje mi się, że wygrałeś drogą na X T B K S W dziewięćdziesiąt cztery coś więcej. Szacunek kibiców, e, wszechobecny, naprawdę, to jest coś, czego kupić się nie da, to jest coś, czego na Sherdogu wpisać się nie da. Naprawdę uważam, że to jest twoje największe zwycięstwo.
Wiesz co, nie zastanawiam się nad tym, mam nadzieję tylko, że mówię, no że kurczę, szkoda, wiesz, bo naprawdę przygotowania, wszystko było super, no ale widzisz, no poza walką, no dzisiaj gratulacje, Arek, kawał roboty, jeden cios, mam nadzieję, że kiedyś może, dzisiaj nie myślę o żadnym rewanżu, no bo cokolwiek ciężko, uspokój się, misiu. <laughs> Ciężko cokolwiek mówić, no bo tak naprawdę, no wiesz, szybka walka, nie ma co myśleć, może kiedyś się uda, ale, ale dzisiaj gratulacje dla Arka.
Kurczę, powiem ci szczerze, no nie spodziewałem się. Myślałem, że będzie kolano, ewentualnie jakieś kopnięcie, ale nie, ale nie gdzieś cios sam ręką. Nawet go nie pamiętam, bo tak jak mówię, upadłem, to już nie pamiętam, no bo to było w głowę, gdzieś tutaj, bo czuję, no to już wiesz, już, ale dobrze, dobrze, że to sędzia przerwał tak naprawdę, bo już tak nie pamiętałem, w sensie, no wiesz, dwa, trzy z tyłu głowy, gratulacje dla Arka. No to...
Ja nie wiem, czy to jest dobry moment, natomiast czy jaką ty wróżysz przyszłość Arkowi Wrzoskowi w K S W, czy może masz dla niego jakiegoś potencjalnego rywala, no bo wiemy, że ty...
Nie no, wiecie co, ja nie jestem od wróżenia, nie jestem wróżką, to jest raz, dwa. Każdy przeciwnik jest zupełnie inny i pytanie, jak Arek się będzie rozwijał. Na pewno takie zwycięstwo medialne, niemedialne, whatever, da mu dużo. Też jego droga pokazuje te kibice, których ma, to jest piękna sprawa. Naprawdę fajnie się to ogląda, że go tak wspierają, są z nim i to na pewno jest duży, duży taki bodziec dla niego, jak i dla zawodnika, ale tak samo dla federacji, że przy, przynosi bardzo kibiców, dużo przyjeżdżają, za nim jeżdżą, no i są nierozłączną częścią tej Legii Warszawa, więc naprawdę czuć to wsparcie. Ja wam powiem tak, krzyczeli na początku to z Wisłą, ja to tam, ja już nie jestem żadnym kibicem, nawet i fajnie, bo i fajnie, i fajnie, bo ja już od tego odszedłem, ale wiadomo, fajnie, cieszę się, że, że ma takich kibiców, cieszę się, że, że, że ze środowisk piłkarskich można e, zebrać fajną ekipę, można zachowywać się kulturalnie i można do tego e, kibicować swojemu koledze i tak naprawdę z tamtych środowisk mamy potencjalnych teoretycznie mistrzów, zawodników, bo, bo jest ich coraz więcej. Jest też z L K S-u kilku chłopaków, jest z Legii Warszawa. Także uważam, że, że jest. No dzisiaj gratulacje Arkowi, nie ma się co rozmywać, no dzisiaj <laughs> co bym nie powiedział, to i tak dzisiaj, wiesz, dzisiaj akurat nie wyszło.
Dziękujemy ci, Artur.
Dzięki.
Dziękuję.